Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem MatroM, a to kolejny odcinek z serii Co się stanie, gdy Alex Hunter. Dzisiaj sprawdzimy, co się stanie, gdy Alex Hunter nie podpisze autografu dla małego fana. Wiem, że wiele osób mnie o to prosiło, ale musicie mieć świadomość tego, że muszę robić wszystko w miarę chronologicznie, ponieważ ułatwia mi to pracę i pozwala zaoszczędzić mnóstwo czasu. Ale bez zbędnego przedłużania przejdźmy do punktu kulminacyjnego tego materiału, czyli sprawdzenia, co się stanie, gdy Alex Hunter przejdzie obojętnie obok prośby małego fana.
You Alex Hunter? Can I have your autograph?
Sorry, mate, no time. Maybe after the match, yeah?
Wiem, że to tylko gra, ale naprawdę zrobiło mi się szkoda tego dzieciaka. Pomyślcie, co musiał w tamtym momencie czuć ten mały chłopiec. Sam na miejscu Huntera bez wahania dałbym autograf, ale oczywiście celem tej serii jest pokazanie wam innych możliwości The Journey, ponieważ zakładam, że większość z was nie miała serca odmówić temu dzieciakowi. No ale z mojej strony to już chyba wszystko. Jeżeli ten odcinek Ci się podobał, to zalajkuj, skomentuj, przede wszystkim subskrybuj. Także trzymajcie się, na razie, do następnego odcinka.
I will not give you a reason to destroy me more and more again and again. And you make me feel like a rebel, but I will not give you a reason to destroy me more and more again.